Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie chciałabym Wam opowiedzieć wszystko, co musicie wiedzieć o hennowaniu włosów. To jest taka potoczna nazwa, chodzi mi tutaj również i głównie o farbowanie włosów farbami naturalnymi, ziołowymi. I jeżeli jesteście zainteresowani tym, co ja mam teraz na włosach, jaki to jest kolor, to zapraszam Was oczywiście na dalszą część tego filmu. Kochani, na wstępie chciałabym Wam powiedzieć, że o tym, jak hennuję swoje włosy, czyli jak dokładnie wygląda ten proces, ja już nagrałam filmy dla Was i są one na moim kanale w zakładce w playliście Włosomania i serdecznie Was odsyłam do tych filmów. Również opowiadam o innych farbach ziołowych, o farbie ziołowej z Sattwy, jak ona wyglądała kiedyś wcześniej, jak ona wygląda teraz. Dlatego odsyłam Was do tamtych filmów, żeby już nie mówić 100 razy o tym samym. Jestem świeżo po farbowaniu, hennowaniu włosów. Dopiero co zmyłam wodą moją mieszankę tutaj ziołową, o której Wam zaraz opowiem. Włosy są takie, wiadomo, jakby były pokryte jeszcze nadmiarem tego, bo tak się czuję w palcach, że coś tam jest na tej głowie. Poczekam 48 godzin, aż się utleni ten kolor, aż już będzie taki, wiadomo, taki jaki ma być ostatecznie, i umyję skórę głowy po 48 godzinach i włosy łagodnym szamponem. Ten kolor uzyskałam przez połączenie farby Khadi popielaty brąz zmieszanej z miodlą indyjską z Sattwy. Ostatnio jak farbowałam swoje włosy, to dodałam do mieszanki zbyt dużo wody i ta konsystencja była zbyt płynna i by mi ta henna spływała z włosów, farba ziołowa oczywiście. I przypomniało mi się, że Sattva jakiś czas temu wysłała mi do testowania właśnie swoje różne sproszkowane zioła i stwierdziłam, że dodam właśnie tej miodli indyjskiej, żeby też zobaczyć, czy kolor tego popielatego brązu, czy da radę go chociaż w jakimś stopniu rozjaśnić, czy włosy będą bardziej neutralne niż chłodne. I słuchajcie, ja jestem z tego koloru chyba najbardziej zadowolona. Teraz wiadomo, mam nadbudowę na tych włosach i to nie jest docelowy kolor, jaki będzie, ale jestem tak zachwycona tym, jak rosną mi moje nowe włosy, bo cały czas pobudzam włosy do wzrostu i do zagęszczenia. I jestem zadowolona, bo moje naturalne włosy, mój naturalny kolor nie odcina mi się mocno z włosami, które mam na długości, na których mam nałożone różne mieszanki z indigo, dlatego włosy mam tutaj znacznie ciemniejsze. Jeżeli mnie obserwujecie, to wiecie, co tam mam na tych włosach. Wszystkie moje siwe włosy zostały pokryte Takim kolorem takiego ciemnego blondu, przez to właśnie, że jest duża zawartość tej miodli indyjskiej, bo dałam to w takich proporcjach, że khadi podzieliłam sobie na pół, to co jest w środku w khadi, czyli pół tego i mniej więcej tyle samo tej miodli indyjskiej. Kolor moim zdaniem jest taki bardziej naturalny, taki właśnie bardziej ciepły brąz, ale nie ma tonów rudych, które najbardziej mnie po prostu wkurzają, o które Wy się bardzo często mnie pytacie, czy tam w słońcu te włosy są rude. Nie. One się zrobiły takim, te siwe przede wszystkim, które właśnie złapały ten blask miodli indyjskiej, to one są właśnie takie złocistym blondem. Bardzo mi się to podoba. A teraz kilka słów o miodli indyjskiej. Otóż, kochani, zioła mają wiele pozytywnych zastosowań w porównaniu do farb chemicznych i ja już Wam tutaj czytam, co producent napisał. Miodla indyjska jest doskonałym lekiem do leczenia różnych problemów skóry i włosów. Ma właściwości antybakteryjne, dzięki czemu doskonale sprawdzi się w leczeniu różnych problemów skórnych, takich jak egzema, czyli atopowe zapalenie skóry, łuszczyca, skutecznie leczy łupież, wszy i inne problemy ze skórą głowy. Oprócz tego, że zioła pozytywnie wpływają na kolor naszych włosów, ale jak już sami widzicie, działają korzystnie nam na skórę głowy, czego nie robią chemiczne farby. Pytań o farbowanie, hennowanie włosów nigdy dość, dlatego ja odpowiadam Wam chętnie na najczęściej zadawane przez Was pytania. Po pierwsze, musicie pamiętać, że hennowanie, farbowanie włosów wygląda jak malowanie ściany. Musicie ją w odpowiedni sposób przygotować przed jej malowaniem. I to malowanie włosów dokładnie wygląda jak malowanie ściany, ale ściany, która ma starą farbę. Wiecie, robimy remont, czyli musimy zeskrobać starą farbę, czyli tutaj musimy, jak chodzi o włosy, pozbyć się z włosów łoju, martwego naskórka, kurzu, brudu i pozostałości masek, odżywek, serum, wszystkiego, co nakładałyśmy przez cały tydzień lub dłuższy czas na swoje włosy. I musimy również pamiętać o tym, żeby odchylić łuskę włosową. Drugi podpunkt to jakie zabiegi możemy zrobić przed hennowaniem włosów. Ja zalecam zrobienie peelingu skóry głowy, żeby pozbyć się martwego naskórka, żeby nam się włoski troszkę bardziej uniosły od nasady i umycie to szamponem z mocnymi detergentami. I ten zabieg zrobiony przed henną idealnie oczyści nam skórę głowy i włosy od nasady, a to właśnie włosy od nasady na skalpie Są najbardziej oporne na hennowanie, przez to, że one są najbardziej tłuste. Trzeci podpunkt, jaki sobie zapisałam, to są mocne szampony z odpowiednio krótkim składem, które nie zawierają sylikonów, substancji, które mocno osadzą się na włosie, no bo inaczej nam się henna nie przyczepi, czyli bez innych oblepiaczy. Włosy myjemy metodą kubeczkową i najlepiej powtórzyć to aż 2 razy. Na koniec mycia włosów nie nakładamy ani odżywki, ani maski i zlewamy włosy ciepłą wodą. Nie zimną, ciepłą wodą, żeby odchylić łuskę włosa. A teraz pokazuję Wam moje propozycje mocnych szamponów, które idealnie nadadzą nam się do oczyszczenia skóry głowy i włosów przed hennowaniem włosów. Czwarty podpunkt to jest obcięcie końcówek włosów właśnie przed hennowaniem włosów. Jeżeli włosy będą obcięte, pokryje je henna i inne zioła, to zabezpieczy włos na długości i końcówkę, więc nie polecam obcinać włosów po hennie, tylko przed. Wyjaśnię to Wam na paznokciach. Jeżeli mamy paznokcie pokryte hybrydą, to one są gładziutkie z każdej strony i ich końcówka również jest gładka. Jeżeli macie za długie paznokcie w hybrydzie i sobie obetniecie albo Wam się coś odpryśnie, to tutaj będzie szorowało Was. Wiadomo, końcówka będzie narażona na to, że nie dość, że paznokieć Wam się zniszczy, to jeszcze ta hybryda Wam zlezie i tak samo jest z włosami. Podsumowując, jakie zabiegi możemy zrobić przed henną: peeling, oczyszczenie włosów i skóry głowy mocnym szamponem, zlanie włosów ciepłą wodą, bez masek i bez odżywek, włosy zawijamy w turban, podcinamy końcówki, hennujemy wilgotne włosy, hennę zmywamy ciepłą wodą, a na koniec letnią. Suszymy włosy, suszymy włosy. Jeżeli chcemy, żeby włosy były ciemniejsze, to suszymy włosy zimniejszym nawiewem, a jeżeli chcemy, żeby włosy były bardziej ciepłe, to suszymy właśnie ciepłym nawiewem suszarki. Podpunkt chyba 10 albo 11, bo już się zgubiłam. Po 48 godzinach myjemy włosy i skórę głowy łagodnym szamponem, szamponem z łagodnymi detergentami. Możemy zaaplikować maski, odżywki emolientowe albo tak zwane pech, czyli które mają wszystkie składniki, czyli emolienty, humektanty i proteiny. Możemy również zaaplikować tutaj maskę własnoręcznie wykonaną, która jest typowo pechowa. 2 żółtka jaja, Wybrany olej odpowiedni do porowatości włosów i miód. To jest odpowiedni czas na laminowanie włosów galaretką albo żelatyną. Laminowanie włosów będzie zabiegiem typowo proteinowym. Jeżeli zrobimy to na galaretkę, to będzie on proteinowo-humektantowy, czyli nawilżający. Olejowanie włosów polecam zrobić tydzień po hennowaniu włosów, ponieważ niektóre oleje, w tym olej kokosowy, mogą nam wymywać hennę, farby ziołowe oraz farby chemiczne. A teraz przedstawię Wam propozycję moich ulubionych, łagodnych szamponów. Oczywiście z łagodnymi detergentami. Siódmy podpunkt jest ultra ważny. Są to zabiegi, jakich nie możemy robić przed i po hennowaniu, farbowaniu włosów. Przed hennowaniem nigdy nie robimy masek DNY, czyli nawet tej maski pychowej, o której Wam powiedziałam. Nie robimy olejowania włosów, nie używamy odżywek proteinowych, ani nie robimy laminowania włosów. Te rzeczy, które wymieniłam, osadzone na włosie, jeżeli nie będą dobrze oczyszczone, to henna po prostu i farby ziołowe się nie połączą z naszym włosem. Dlatego jest to najczęstszy przez Was robiony błąd przy hennowaniu, farbowaniu włosów. Dlatego włosy Wam się nie zafarbują. Po hennie nie tniemy końcówek, to już Wam wyjaśniłam na zasadzie hybrydy, bo końcówka włosa by była ostra i nic by jej nie zabezpieczało. Tak, jeżeli obetniemy przed hennowaniem włosów, to tą końcóweczkę zabezpieczy nam idealnie farba ziołowa. To też jest bardzo ważny punkt. Końcówki włosów i włosy tniemy po umyciu mocnym szamponem, nigdy nie przed, bo przed hennowaniem włosów musimy oczyścić skórę głowy, ale i włosy na długości. A gdyby końcówki były obcięte i poddane myciu mocnymi detergentami, to końcówka by się mogła mocno przesuszyć. Po hennowaniu włosów nigdy nie myjemy włosów szamponem z mocnymi detergentami, dopiero ten zabieg robimy tydzień po hennowaniu włosów. I na sam koniec, ósmy podpunkt, to są najczęściej zadawane przez Was pytania. Henna mi nie łapie, dlaczego? Dlatego, że włosy na bank są źle przygotowane do zabiegu. Czy będę mieć zielone włosy? Nie, nie będziesz mieć zielonych włosów, jeżeli nie położysz farby ziołowej, która zawiera indigo, niebieski barwnik, na rozjaśnione chemicznie jasne włosy, blond włosy. Powiedzmy, że blond włos to jest kolor żółty, a indigo jest niebieskie. Żółty plus niebieski da nam zielony, da nam zielony. Chodzi tutaj również o rozjaśnianie włosów. Jeżeli ja bym chciała rozjaśnić teraz moje włosy, to one mogłyby wyjść zielone, bo mają bardzo dużo niebieskiego barwnika. Henna nie pokrywa mi siwych włosów. Włosy są albo źle przygotowane, albo masz bardzo dużo siwych włosów i tutaj sprawdzi Ci się albo farba ziołowa, która wysoko w składzie ma Lawsonię inermis, czyli prawdziwą, rzeczywistą hennę, która ma kolor czerwony, albo potrzebujesz dwuetapowego hennowania włosów, czyli na siwe włosy kładziesz czystą hennę, czyli Lawsonię inermis, czyli łatwiej mówiąc hennę w kolorze red. Tak, włosy masz wtedy czerwone i na te czerwone włosy wtedy nakładasz farbę ziołową z odpowiednim kolorem. Jeżeli chcesz, żeby były brązowe, no to będą brązowe, ale jeżeli na czerwony kładzimy coś, co i tak jest ciemne, to te włosy będą na bank ciemniejsze, jakby się to robiło bez tego pierwszego etapu. No ale to złapie te siwe włosy, ale będzie tutaj dużo czerwonych refleksów. I najczęściej zadawane przez Was pytanie, jakie włosy mi wyjdą, jeżeli połączę to z tym, a to z tym. Otóż na to pytanie Wam nie odpowiem, Wy sobie sami nawet nie możecie odpowiedzieć, dlatego ja Wam polecam tak. Albo odkrycie swoich włosów i tutaj jak macie włosy przy szyi, gdzie no możecie skontrolować, jakie włosy, jakie pasmo zafarbujecie, to zafarbujcie sobie jedno pasmo włosów. Nie jestem taka drastyczna, nie kazałabym Wam ich obcinać, chyba że takie życzenie macie. Ale możecie włosy po prostu odseparować, pofarbować tylko tą część włosów i zobaczyć, później przyłożyć te włosy i zobaczyć, jak one będą po prostu, wiecie, komponowały się z całością. No innego po prostu sposobu nie widzę. Mi nigdy nie wychodzi taki sam kolor włosów. Ja też specjalnie założyłam ciemną koszulkę, akurat tutaj Peron 9 3/4 z Harry'ego Pottera, żeby Wam pokazać, jak ciemny jest mimo wszystko ten kolor, bo nie wiem, w kamerze wydaje mi się, że on jest prawie że czarny. Na żywo, uwierzcie mi, to jest taki bardzo ciemny, głęboki brąz. Dużo jeszcze jest farby, która jest taka osadzona, która powinna być zmyta. Jakby były oprószone jakimś takim ala kurzem. Wiecie, jakbym była gdzieś na jakiejś budowie. Dobrze, kochani, mam nadzieję, że taki filmik się Wam spodobał, że jakieś tam wątpliwości Wasze rozwiałam. Dziękuję Wam serdecznie za spędzony ze mną czas i do kolejnego spotkania. Pa, pa!